Hej, owocowi przyjaciele! Witamy ponownie na naszym kanale. Przygotujcie się na sprawdzenie swoich umiejętności obserwacji w sześćdziesięciu ekscytujących zagadkach. Dziś to ostateczna edycja. Znajdź ten, który nie pasuje. Owocowa edycja. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować, aby zobaczyć więcej owocowych wyzwań. Zaczynajmy od łatwego! Oto nasze pierwsze wyzwanie. Czy możesz znaleźć inną emotkę mango? Świetna robota! Jest tutaj! Czas znaleźć inne winogrona. Jest ukryte właśnie tutaj. Kontynuujemy. Gdzie jest wyjątkowy kokos? Fantastycznie! Czy możesz znaleźć limonkę, która różni się od reszty? Aha, udało ci się! Wolisz zjeść tego spleśniałego banana, czy polubić ten film, aby dostać świeże, słodkie mango? Znajdź ten, który nie pasuje. Bingo! Jest tam! W tej grupie emotek ukrył się wyjątkowy ananas. Znajdź go! Nie było to takie trudne. Teraz czy potrafisz znaleźć inną papaję? To jest tutaj. Mamy kolejny owoc. Znajdź ten, który się wyróżnia. Świetnie! Czas na szybki test wzroku. Znajdź owoc, który się nie powtarza.
Tak, graviola nie ma bliźniaka. Znajdź ten, który nie pasuje. Emotkę grawioli. Perfekcyjnie, znalazłeś to. Zwróć uwagę na te emotki i znajdź inną. Tutaj jest ta inna. Oto granat, aby sprawdzić twoje umiejętności obserwacji. Znajdź ten wyjątkowy. Imponujące! Teraz spróbuj znaleźć unikalne emotki arbuza, które różnią się od reszty. Udało ci się! Wyzwanie pamięciowe. Patrz uważnie i zapamiętaj dokładne położenie każdego owocu. Czy możesz zgadnąć pozycję kiwi? Było na miejscu numer pięć. Czy widzisz specjalne kiwi gdzieś w tym tłumie? To było łatwe do znalezienia. Spróbuj znaleźć unikalną gruszkę. Inna gruszka jest tutaj. Mamy kolejny owoc. Znajdź ten, który się wyróżnia. Świetnie! Czy potrafisz znaleźć inną emotkę awokado?
Świetna robota, to tutaj. Jedna filiżanka ukrywa truskawkę. Czy potrafisz odgadnąć, pod którą się znajduje? Była pod filiżanką numer dwa. Oto truskawka do przetestowania Twoich umiejętności obserwacji. Znajdź tę wyjątkową. Imponujące! Czas znaleźć różne tamaryny. Jest ukryta właśnie tutaj. Znajdź inną jagodę w tej grupie emotek. Nie było to zbyt trudne. Zwróć uwagę na te emotki i znajdź inną. Tutaj jest ta inna. Czy potrafisz policzyć ananasy, mango, jagody i gruszki? Myślisz, że masz to dobrze? Dobra robota. Znajdź ten, który nie pasuje. Bingo! Jest tam. Gdzie jest smoczy owoc, który najbardziej różni się od reszty? Aha, udało ci się. Teraz, czy potrafisz znaleźć inną gujawę? To jest tutaj. Teraz spróbuj znaleźć unikalne emotki figi, które różnią się od reszty.
Ta jest wyjątkowa. Gra logiczna. Który element idealnie pasuje do uzupełnienia obrazu? Poprawny kawałek to numer cztery. Czy widzisz wyjątkową śliwkę gdzieś w tym tłumie? To było łatwe do znalezienia. Spróbuj znaleźć unikalną malinę. Inna malina jest tutaj. Znajdź ten, który nie pasuje. Żurawina. Perfekcyjnie, znalazłeś to. Kontynuujemy. Gdzie jest wyjątkowy liczi? Fantastycznie! Wolisz ugryźć tę suchą, czarną cytrynę, czy skomentować swój ulubiony owoc, aby dostać soczystą, świeżą pomarańczę? Mamy kolejny owoc. Znajdź ten, który się wyróżnia. Świetnie! Czy potrafisz znaleźć inną emotkę kaki? Świetna robota! Jest tutaj! Oto marakuja, aby sprawdzić twoje umiejętności obserwacji. Znajdź tę wyjątkową. Imponujące! Czas znaleźć różne agresty.
Jest ukryty właśnie tutaj. Musimy ustalić, który owoc się nie powtarza w tej rundzie. Aha, ta morwa jest tylko jedna. Która morwa różni się od pozostałych? Nie było to zbyt trudne. Zwróć uwagę na te emotki i znajdź inną. Tutaj jest ta inna. Znajdź ten, który nie pasuje. Bingo, jest tam. Gdzie jest melon miodowy, który najbardziej różni się od reszty? Aha, udało ci się. Nie mrugaj, każdy owoc miał swoje miejsce. Jaka była pozycja jeżyny Boysenberry? Odpowiedź to dwu. Teraz, czy potrafisz znaleźć inną sapodillę? To jest tutaj. Teraz spróbuj znaleźć unikalne emotki Longana, które różnią się od reszty. Oczywiście, ta jedna. Czy widzisz wyjątkowy rambutan gdzieś w tym tłumie? To było łatwe do znalezienia. Spróbuj znaleźć unikalne jabłko cukrowe.
Inne jabłko cukrowe jest tutaj. Wskaż właściwą filiżankę. Pod jedną z tych filiżanek ukrywa się mangostan. Wybierz właściwą. Tak, był pod filiżanką numer jeden. Znajdź ten, który nie pasuje. Mangostan. Perfekcyjnie, znalazłeś to. Kontynuujemy. Gdzie jest wyjątkowy jujube? Fantastycznie! Mamy kolejny owoc. Znajdź ten, który się wyróżnia. Świetnie! Czy potrafisz znaleźć inną emotkę pomelo? Świetna robota. Jest tutaj. Patrz uważnie. Ile jabłek, wiśni, winogron i cytryn widzisz na ekranie? Wow! Policzyłeś je perfekcyjnie. Kontynuujemy. Gdzie jest wyjątkowy Aki? Fantastycznie! Znajdź inną daktylę w tej grupie. Oto ona. Spróbuj znaleźć unikalnego salaka. Inny salak jest tutaj. Patrz uważnie, który element poprawnie uzupełnia układankę.
Poprawna odpowiedź to numer dwa. Przyjrzyj się uważnie i znajdź inną durian w tej grupie emotek. To jest tutaj. Gratulacje, moi przyjaciele! Ukończyliście dzisiejsze wyzwanie. Ile odpowiedzi udało wam się zgadnąć? Podzielcie się swoim wynikiem w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować, aby zobaczyć więcej ekscytujących quizów. Teraz wybierzcie kolejne wyzwanie i bawcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem.